Trzecia B, wy też macie się ustawić. Dobrze, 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 już jesteśmy ustawieni. Dzień dobry, chciałam ogłosić, że ktoś włamał się do mojego biura. Ops. No, mówiłam, że nie można było tak tego zostawić. Niech ten ktoś się przyzna. Proszę się przyznać. Pip, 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 pip. Proszę przyznać. To. Ale my nie wiemy. Że pani, my nie wiemy kto. Może ktoś z derówki? Raczej wątpię. Aps, aps, to teraz się nam dostanie. Tego kogoś prosimy na końcu lekcji do mojego biura. Sama po niego przyjdę. Tak, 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 oczywiście. A teraz lekcje z panią. Plan lekcji klasy trzeciej C, czyli teraz zajęcia z panią Skoczką. Proszę iść na zajęcia. Tak jest, tak jest. To ja wychodzę, dzieci. Do widzenia, do widzenia. Witam dzieci na zajęciach. Bla, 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 bla. Niech to, mam iść do jakiejś pani korektor. Nie, bo zaraz normalnie padnę. Jestem taka jakaś taka zmęczona, że... 2 godziny później. No dobrze, już kończą się nasze zajęcia. Gdzie jest Ruby? Nie wiemy, nie wiemy, nie wiemy. Miała iść tylko do pani dyrektor. I co? Nie wiemy, nie wiemy, nic nam nie mówiła. Nic nie mówiła. No właśnie. No dobrze. Rozumiem, że chyba muszę sama się wtrącić. Albo nie, pewnie zaraz przyjdzie. Do widzenia, dzieci. Do widzenia.
Co ja miałam zrobić? Pani dyrektor! A po co ja miałam tam iść? Bo byłam źle, bo źle się zachowywałam. No, oczywiście, oczywiście. Jak mogłam zapomnieć. Dzień dobry. Dzień dobry, co ci tutaj sprowadza? Ponieważ się źle zachowywałam. O, miło, że to przyznajesz sama, a nie, że ja ci muszę to mówić. Dobrze, usiądź sobie, usiądź. Więc słuchaj, byś się poprawiła, musisz robić bla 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 bla. Rozumiesz? No. Okej, w takim razie możesz iść. O, mogę wrócić do klasy nareszcie. Nie wiem w ogóle, co ta pani mówiła. Przepraszam za spóźnienie. No dobrze. Teraz chcę przepytać działań Ruby. Dobrze? Dobrze. To podejdź, Ruby. 5 razy 5. Babcia w kapciach. Nie. 9 razy 9. 3 kiełbaski. Nie. 3 dodać 3. 20 kęsów miodu. Nie, czy ty się w ogóle uczyłaś? Uczyłam, ale zdrowego jedzenia. Ojej. No dobrze. No to powiem ci, że jest bardzo źle. Bardzo! O, spokojnie. Nie, spokojnie, chyba nie przyjdziesz do czwartej klasy. Wiemy już, kto to zrobił, ale nie ukażemy go. Wszystko jest w porządku. Oglądajcie.